24 sierpnia, niedziela. Czytanie karty dnia z Talii Droga Duszy. Uwielbiam niedzielę. To jest jedyny dzień, w którym jedyna rzecz, którą robię, to ten odczyt dla Was. Reszta czasu jest moja. Odkrywczyni. Jakby dopełniając tą ścieżkę, która dzieje się od piątku, gdzie powitaliśmy pustelnika, potem dom ascendencji, a potem Merkury, który nam opowiada. Teraz odkrywczyni. Dlaczego? Bo <laughs> dostałaś przez te ostatnie 4 dni ogrom wiedzy dla siebie. Masz teraz ją tylko odkryć w sobie i poukładać. Tak niewiele, a tak wiele. Zaufaj sobie i zaufaj swojej duszy w prowadzenie, że to poukładanie wiedzy, odkrycie tych tajemnic, informacji o tobie jest dla dobra Twego najwyższego. Odkrywczyni wie, co jest dla niej dobre. Zatem bądź w otwartości na przypływ, odpływ i układanie. Niech Ci się stanie dla dobra Twego najwyższego. Z miłością, Katarzyna Hojan.